Narzucone przez zewnętrzne organy lub firma może je sama dobrowolnie opracować i zaimplementować.
Bardzo rozległe. Od zarządzania jakością, bezpieczeństwem informacji, mhm. zarządzanie ryzykiem, po właśnie bezpieczeństwo pracy.
Ale ja uważam, że to nie jedyna motywacja. Są też takie praktyczne aspekty, dlaczego, które powodują, że temat compliance jest ważny.
Czyli w świecie biznesu mogą pojawiać się przede wszystkim kary, problemy prawne mhm. lub, co też istotne, problemy reputacyjne. Cześć! Witajcie na naszym kanale G R C Ninja. Dziś zapraszamy na pierwszy z serii odcinek na poziomie podstawowym poświęcony tematyce zarządzania zgodnością, czyli compliance. Dzisiaj mamy w studiu Filipa, który postara się nam przybliżyć tą tematykę.
Cześć Andrzej, cześć widzowie, witajcie. W kolejnych odcinkach z tej serii pokażemy demo systemu klasy G R C na przykładzie dwóch producentów, firmy S A P oraz R S A Archer.
R S A Archer.
Oczywiście, jak to już tradycyjnie bywa w odcinkach na poziomie podstawowym, aby przybliżyć ten temat dzisiaj skorzystamy z naszych ulubionych rekwizytów, czyli klocków Lego.
To może Filip na początek zastanówmy się, kiedy w ogóle mówimy o compliance.
No dobrze, compliance to najprościej rzecz ujmując przestrzeganie zasad, regulacji i standardów, które są lub mogą być dla firmy jako uczestnika konkretnego rynku biznesowego narzucone przez zewnętrzne organy lub firma może je sama dobrowolnie opracować i zaimplementować.
Okej, to brzmi troszkę enigmatycznie.
No widzę. <laughs>
<laughs> Możesz, możesz to, Filip, może jakoś przybliżyć naszym słuchaczom, nie wiem, na przykładzie.
No i tobie też przy okazji. <laughs> Jasne, Andrzej, pewnie, że tak. Wyobraź sobie, Andrzej, że masz zestaw klocków Lego e, z instrukcją budowy konkretnego modelu, w tym przykładzie e, koparki. Jedna compliance to sytuacja, w której przestrzegasz wszystkich kroków instrukcji do tego, nie pomijasz żadnej strony, żadnego kroku, używasz odpowiednich kroków do budowy zgodnie z instrukcją. W efekcie twój model, twoje dzieło, które wiesz, zbudowałeś, jest zgodny z założeniami producenta, a więc działa poprawnie i wygląda jak koparka, a nie samolot. Ma sens? <laughs>
Okej. Na razie to zostawmy. W firmie compliance to coś podobnego, no nie? Czyli pracownicy muszą przestrzegać zasad i procedur, tak jak ty przestrzegasz swojej instrukcji Lego.
Mhm.
Chodzi o to, żeby firma działała poprawnie, zgodnie z przepisami prawnymi oraz, co ważne, z wewnętrznymi regulacjami. Jeśli pracownicy nie stosują się do zasad, jak w przypadku budowania Lego bez instrukcji, mogą powstać problemy, które będą wymagały jakiejś naprawy lub na przykład przerobienia modelu.
Mhm. Mhm.
Czyli w świecie biznesu mogą pojawiać się przede wszystkim kary, problemy prawne lub, co też istotne, problemy reputacyjne.
Mhm. No właśnie, te wspomniane przez Ciebie kary, tak, to najczęstsza przyczyna traktowania serio tematu compliance przez firmy. Ale ja uważam, że to nie jedyna motywacja. Są też takie praktyczne aspekty, dlaczego, które powodują, że temat compliance jest ważny. Ten temat jest ważny, ponieważ pomaga na uniknięcie, pozwala na uniknięcie błędów.
Tak, to prawda. Jeśli nie trzymasz się instrukcji podczas budowy, na przykład naszego modelu Lego, możesz przypadkowo, nie wiem, użyć niewłaściwych klocków lub pominąć jakiś krok. W rezultacie może ten model być niestabilny, no albo nie wyglądać tak elegancko, jak powinien.
Mhm. Tak, albo wiesz, w ogóle nie działać. Na przykład koła mogą się nie kręcić.
Dobrze, że mamy gąsienicę.
<laughs> No, ale od walca, nie?
<laughs>
Compliance pomaga unikać takich błędów w firmach, zapewniając, że wszystko jest robione zgodnie z przyjętymi zasadami, normami, co minimalizuje ryzyko problemów.
Tak, to prawda. Compliance pozwala też na oszczędność czasu i zasobów. Dlatego, że gdy budujesz ten model zgodnie z instrukcją, robisz to krok po kroku, systematycznie, unikając błędów i nie musisz wracać i poprawiać od początku.
Mhm. Tak, jak mówisz od początku, to mi się przypomina to, co mi się osobiście często zdarza, jak na przykład składam meble znanej firmy, <laughs> gdzie często na <laughs> gdzie często na etapie końca składania danego mebla, nie wiem, szafy, okazuje się, że na drugiej stronie instrukcji składania tam była taka inna śrubka, trochę krótsza albo trochę dłuższa i teraz przez to musicie całość rozebrać i zacząć od początku.
No, znam. Zgadnijcie jakie.
No! God, please, no! No!
Ewentualnie próbować ten fakt wmówić odbiorcy, czyli klientowi, w tym przypadku żonie, że ta szafka tak miała wyglądać.
Co za przypadek.
I, i, I nawet jeśli wam się to uda, to podczas używania tego sprzętu ta wada konstrukcyjna, która tam została, powoduje defekt tego użytkowania, tak? W efekcie mebel szy-, szybciej się niszczy, zużywa, no i nie spełnia swojej funkcji.
No i ten klient może nie być zadowolony w tym wypadku. <laughs> Wyjątkowo ciężka sytuacja.
Tak jest.
Słuchajcie, podobnie w firmach. Compliance pozwala na sprawne działanie, unikając kar i błędów i, co ważne, przeróbek, które mogą być kosztowne i bardzo, bardzo czasochłonne.
Czasochłonne.
Compliance to też ochrona przed problemami zewnętrznymi.
No tak, na przykład jeśli zbudujesz ten model, chcesz wziąć udział w, w zawodach, a zbudowałeś go niezgodnie z zasadami zawodów i próbujesz zaprezentować swój, swój model, to jury czy, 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 czy oceniający mogą cię zdyskwalifikować, ponieważ twój model nie spełnia wymogów. W świecie biznesu brak compliance może prowadzić w skrajnym e, przypadku do braku możliwości uczestnictwa na byciu graczem na danym rynku biznesowym.
Tak, to prawda, a nawet w mniej skrajnych przypadkach do problemów prawnych, kar finansowych czy nawet całkowitej utraty reputacji przez firmę.
Mhm. Mhm.
Czyli compliance tak naprawdę chroni firmę przed konsekwencjami nieprzestrzegania prawa lub pewnych ustalonych zasad.
Okej.
No dobrze, to już wiemy, Filip, dlaczego temat jest ważny.
Mam nadzieję. <laughs>
Również. Przejdźmy zatem do wątku, na czym w praktyce polega osiąganie tej zgodności.
No wiesz, w praktyce firma powinna przede wszystkim zidentyfikować różne źródła wymagań e, dla swojego biznesu. Mogą to być przepisy wewnętrzne lub zewnętrzne regulacje, na przykład danego rynku, na którym firma działa, bądź też regulacje wewnętrzne, czyli takie, które firma sama wprowadza, żeby uniknąć już wspomnianych przez Ciebie błędność czy oszczędność, błędów czy oszczędności czasu. Zgodność z wymaganiami zewnętrznymi, czyli akty prawne i regulacje, no to dosyć wymagające aspekty.
To prawda, może zacznijmy od tych zewnętrznych.
Okay.
Na pewno dobrym startem w tym przypadku będą, no powiedzmy, przepisy B H P, czyli dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy, no, u nas na, na tej oto budowie. Tutaj taki przykład. <clears throat> Operator koparki. On musi mieć odpowiednie kwalifikacje i certyfikaty, które potwierdzają jego uprawnienia do obsługi tej maszyny.
Tak. Tak, tak. Musi też stosować odpowiednią odzież ochronną, plac budowy musi być prawidłowo oznaczony, bo jeśli tego nie zrobimy, to ktoś bez odpowiednich kwalifikacji, kto obsługuje <laughs> koparkę, może, może spowodować, że dojdzie do wypadku.
I coś się zwali na głowę kierownika budowy.
<laughs> O, na przykład, co grozi nie tylko samymi karami, ale przede wszystkim obrażeniami czy zdrowiem naszych pracowników.
<laughs> Jasne. Kolejny przykład zewnętrznych wymagań to bardzo nam wszystkim bliskie przepisy środowiskowe. Czyli koparka nie może pracować w obszarach chronionych przyrodniczo, przynajmniej nie bez odpowiednich zezwoleń.
Mhm.
Na przykład jeśli na placu budowy znajdują się drzewa, u nas już wszystkie wycięte, ale to tylko dlatego, że uzyskaliśmy specjalną zgodę na wycinkę.
To już wszystko wycięte. Tak, bo wiemy, że nieprzestrzeganie przepisów środowiskowych może skutkować wysokimi karami finansowymi oraz szkodzić środowisku. Firma może nawet stracić prawo do prowadzenia działalności na danym terenie.
To prawda, to prawda. Filip, ja mam jeszcze taki przykład. To na przykład to ograniczenie hałasu.
Jedziesz.
Czyli na przykład na placu budowy mogą obowiązywać przepisy dotyczące maksymalnego dopuszczalnego poziomu hałasu.
Mhm. Okej.
Czyli koparka, która pracuje na budowie, nie może przekraczać określonej liczby decybeli.
Taka elektryczna najlepiej by była.
Tak, taka koparka elektryczna.
<laughs>
Ja jeszcze nie widziałem, na pewno kiedyś będą. Yy, zwłaszcza te decybele są istotne, jeżeli mówimy o godzinach nocnych lub pracujemy w pobliżu stref zamieszkanych.
W godzinach. Mhm. No tak, i przestrzeganie tych norm dotyczących hałasu chroni mieszkańców i środowisko przed nadmiernym hałasem. Istotne jest to również dla samych naszych pracowników, którzy obsługują nasze maszyny. Chodzi o zabezpieczenie ich życia i zdrowia. No i musimy się z tym liczyć jako firma, jeśli naruszamy te przepisy, że możemy zostać uka- ukarani mandatami karnymi lub otrzymać nakaz przerwania pracy. W taki sposób.
Może tak być. To się może zdarzyć.
O.
Dobrze, ale może przejdźmy do wymagań wewnętrznych.
Wewnętrznych. Mhm.
Na pewno tutaj dobrym przykładem będą wewnętrzne procedury bezpieczeństwa. Czyli na przykład firma sama z siebie może wprowadzić procedurę, która wymaga od operatora koparek codziennego sprawdzania stanu technicznego maszyny, na przykład przed każdym rozpoczęciem pracy.
Mhm. Mhm. Tak, czy, czy jeździ dobrze.
Tak, sprawdzają oni stan opon, no tudzież gąsienic, <laughs> prawda, oleju, hamulców oraz inne kluczowe elementy koparki.
Mhm. Opon to tak. Gąsienic. Hamulc. Mhm. Mhm. Firma, czyli mówiąc firma, mam na myśli zarząd, kierownictwo, to pracownicy, nauczeni swoim doświadczeniem w pracy, chcąc uniknąć błędów, kosztów, no i strat czasu, wprowadzają takie regulacje, bo to istotnie zmniejsza ryzyko awarii, wypadku, prawda? I nie tylko to chroni samych e, pracowników, ich zdrowie i życie, ale też przez, zapobiega przestojom na placu budowym, a to wpływa na mniejszy poziom kosztów, no i efektywność budowania.
Tak, jasne. Dobrze, słuchajcie, innym przykładem są tutaj polityki szkoleniowe, czyli nie wiem, każdy operator, załóżmy, załóżmy takiej koparki, musi regularnie przechodzić szkolenia z zakresu obsługi lub B H P.
Tak, nie tylko podpisywać, ale również faktycznie słuchać i być szkolonym. Innym przykładem jest limit czasu pracy, czyli maksymalna liczba godzin pracy dla operatorów koparek, aby uniknąć przemęczenia czy ryzyka wypadku. Na przykład operator może, takie może mieć wewnętrzne regulacje, pracować maksymalnie osiem do dziesięciu godzin dziennie, a po każdej godzinie na przykład musi zrobić dziesięć, a niech będzie piętnaście minut <laughs> przerwy.
Tak. Tak, parę, parę budów widziałem, jeszcze się z tym nie spotkałem, ale fajna koncepcja, no nie?
<laughs> Tak, właśnie.
Słuchajcie, czyli podsumowując wewnętrzne wymagania compliance, czyli takie, która, które sama firma narzuca sobie, prawda? Czyli tutaj na przykładzie placu budowy, czyli takie jak procedury bezpieczeństwa, limity czasu pracy, to wszystko pomaga firmie działać sprawnie, bezpiecznie, no i zgodnie ze standardami, które sobie założyła.
Mhm.
I teraz słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o źródła tych standardów, to to mogą być źródła w zewnętrznych przepisach, przepisach czy normach, takie jak normy I S O, Wymagania RODO, N I S dwa, bardzo modny teraz, czy na przykład DORA dla instytucji finansowych.
Mhm. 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 No tak, z perspektywy compliance normy I S O, te-, tego Międzynarodowego Organiza-, Międzynarodowej Organizacji Normalizacyjnej, to zestawy standardów, które określają najlepsze praktyki wytyczne w różnych obszarach działalności gospodarczej.
Dokładnie. Bardzo dobrze wykreślałem, ponieważ obecnie opublikowano już ponad dwadzieścia cztery tysiące
To jest trochę wyzwanie.
Ile?
<laughs>
<laughs> norm I S O, prawda, które obejmują różne branże i obszary działalności. I te obszary działalności są bardzo rozległe. Od zarządzania jakością, bezpieczeństwem informacji, zarządzanie ryzykiem, po właśnie bezpieczeństwo pracy, zarządzanie środowiskiem, no i wiele, wiele innych obszarów.
Mhm. Mhm. Inny przykład regulacji zewnętrznej to RODO, to ogólne rozporządzenie o ochronie danych, e, osobowych z angielskiego General Data Protection Regulation. To zbiór regulacji prawnych, które mają na celu ochronę prywatności i danych osobowych obywateli Unii Europejskiej. Niestety, a może stety, RODO składa się z dziewięćdziesięciu dziewięciu artykułów podzielonych na jedenaście <laughs> rozdziałów, które określają zasady, prawa i obowiązki dotyczące ochrony danych osobowych.
Sporo. Tak. Tutaj warto też wspomnieć o tym, o czym już mówiłem, czyli o N I S dwa, czyli jest to zaktualizowana wersja dyrektywy N I S, czyli Network and Information Systems Directive, która została wprowadzona przez Unię Europejską w celu tak naprawdę wzmocnienia zabezpieczeń <clears throat> cyberinformatycznych, czyli sieci i systemów informatycznych.
Mhm. Z perspektywy compliance N I S dwa to nic innego jak znowu zestaw regulacji, które nakładają na przedsiębiorstwa i organizacji obowiązki w zakresie zabezpie-, zapewnienia bezpie-, cyberbezpieczeństwa oraz odpowiedniej reakcji na zagrożenia dla infrastruktury krytycznej.
I nie tylko. Oprócz tego jest też DORA, czyli Digital Operation Resilience Act. To jest to rozporządzenie Unii Europejskiej, o którym wspomnieliśmy, które zostało wprowadzone w celu wzmocnienia odporności operacyjnej instytucji finansowych na zagrożenia cyfrowe, czyli takie jak chociażby cyberataki, awarie systemów informatycznych, też modne, bo mam problemy z dostępnością bardzo często, czy incydenty technologiczne.
Mhm. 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 Modny temat teraz. Mhm.
To też bardzo częsty temat włamania, to wszystko, to wszystko jest objęte tym, tą regulacją.
Mhm.
Z perspektywy compliance, DORA nakłada na instytucje finansowe, co ważne, i ich dostawców usług cyfrowych, obowiązki dotyczące zarządzania przede wszystkim ryzykiem związanym z I T, bezpieczeństwem cybernetycznym oraz ciągłością działania.
Wystarczy. Okej, to tylko kilka przykładów zewnętrznych regulacji, no ale tak myślę, że trochę dużo tych punktów do spełnienia, no i Excel może tego, Andrzej, nie pomieścić. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, Filip, Kto w dzisiejszych czasach zarządza compliance bez odpowiedniego narzędzia czy systemu?
No wiesz, <laughs> nie wiem, może gdzieś tam, ale to już na pewno zdecydowanie materiał na kolejny odcinek, aby zobaczyć taki system w praktyce. Może, wiesz, może coś nagramy na ten temat.
Nie no, pewnie, że nagramy. Nawet dwa razy.
<laughs>
Dajcie znać w komentarzach, czy, chc- czy chcecie, bo to jest bardzo istotne. Jest kilka takich systemów, które są pomocne w tym obszarze. Przykładem tutaj jest wymieniony na starcie R S A Archer lub S A P G R C, ale to już może zostawmy na kolejny odcinek.
Tak, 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 dokładnie. A dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękujemy. No i oczywiście co? Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.
No i słuchajcie, życzymy samych sukcesów przy zapewnianiu zgodności w waszych organizacjach.
Komentujcie i piszcie do nas, z jakimi wyzwaniami się spotykacie. A dzisiaj to już tyle. Dziękujemy Wam.
Cześć!
Cześć!